Dzień dobry, cześć i czołem, witam serdecznie. Poczwara na szaszłyku. Savonius jest zamontowany na ramie. Także teraz wyważanko. Sprawdzałem przedtem, to dosyć, dosyć fajnie to jest wyważone. Wezmę tą ramę, przeniosę troszkę tu. Tak. No i tylko pasowałoby to podeprzeć czymś. Ale dobra, trzymam jedną ręką i sprawdzamy, czy jest gdzieś przewaga w którąś stronę, czy to będzie w miarę ustawione. Ale chyba mi się udało dosyć, dosyć fajnie wycentrować. No, także tak sprawa wygląda. Tak, podwójne łożyskowanie. Tutaj, tu jest góra, tam jest dół. Tu są uchwyty do odciągów. Jeszcze trzeba przyspawać jeszcze tam z każdej strony, ale to później. No i tu jest też łożyskowanie z dwóch stron. No i wypuszczony wałek na szajbę. Także zobaczymy, co z tego wyjdzie i jak to będzie pracować z tą prądnicą. Jeśli się okaże, że na tej prądnicy i na tej przekładni to nie bardzo będzie działać, no to zrobię nową Amerykankę. Różmy poczwarę, może mocniej. Trze o trawę. Także tak to wygląda, proszę Państwa. Teraz do pionu postawić, podpory założyć, winklówki, 4 winklówki będą, po dwie z każdej strony. No i będą testy obrotów. Jakie to obroty ma ten Savonius przy ilu metrach na sekundę ta poczwara. Trzyma trawa. No dobra, teraz zobaczymy.
jak się ustawi. Przedtem było z jednej strony mokre, może wyschło i teraz jest chyba no, dużo, dużo lepiej. Także mniej więcej jest wyważone. A jak coś, to jeszcze można skorygować jakoś. Okej, no nic, to tyle. Następny film będzie, jak postawię to do pionu i będziemy sprawdzać, jak to się kręci. Na razie na pusto, bo chcę sprawdzić, jakie będą obroty. To tyle. Trzymajcie się zdrowo i wesoło i do następnego razu, czyli do zaś. Pa, pa. Hejka.